Świętoszów to specyficzne miejsce do życia, ponieważ mieszkają tam przede wszystkim żołnierze. To jednak nie przeszkadza w prowadzeniu klubu, ponieważ rozwija się on także pod względem szkolenia dzieci i młodzieży.
No Świętoszów, tak jak y, widzimy, miejscowość mała, głównie złożona z y, żołnierzy, tak, i ich rodzin. Y, stworzyć warunki do uprawiania sportu, tak, bo dla dzieci to przede wszystkim zabawa, ruch. Ta piłka jest tylko taką dokładką do dalszej kariery i rozwoju, czyli przede wszystkim tworzyć te warunki do gry, zabawy dla tych dzieci, które tutaj są w Świętoszowie, a tak naprawdę to jest chyba jedyna forma rozwoju i sportu dla tych dzieci.
W klubie liczą, że uda się wychować przyszłych piłkarzy, którzy zagrają co najmniej na szczeblu centralnym.
Szkolić i rozwijać się tak, aby te dzieci, które wyjdą od nas z akademii i przejdą gdzieś, powiedzmy sobie, wyżej, szkoła, studia, tak, można było się rozwijać, a być może udało się komuś, tak jak naszym wychowankom, zagrać w trzeciej lidze. Mamy wychowanka, który poszedł do Górnika Zabrze, w tej chwili z Górnika przeniósł się do Ruchu Chorzów, gra w juniorach, grał w C L J C.
W Świętoszowie nikt nie ukrywa, że wojsko ma także duży wpływ na losy Twardego.
Samo umiejscowienie Twardego Świętoszów i tak jak sama nazwa mówi, Twardy Świętoszów, to już klub powstając, powstawał tutaj z myślą przede wszystkim o żołnierzach, którzy tutaj pracują, mieszkają i stacjonują w Świętoszowie. Struktura drużyny, przede wszystkim seniorów, tak, to jest dziewięćdziesiąt procent żołnierzy, dzieci to praktycznie to są same dzieci żołnierzy zawodowych, czyli możemy powiedzieć, że jesteśmy taką jedną dużą wojskową rodziną.
Niestety taki tryb funkcjonowania klubu może powodować także spore utrudnienia. Tak było rok temu, gdy w związku z misją na granicy z Białorusią klub nie był w stanie dokończyć rozgrywek. W Świętoszowie nie ukrywają, że celem na ten sezon jest awans do klasy okręgowej.
Celem mojej drużyny, naszego klubu jest powrót do klasy okręgowej. W związku z tym, że musieliśmy się wycofać, sytuacja zmusiła rozwiązać drużynę. Zaczęliśmy od klasy A i mamy od początku cel z powrotem powrót do klasy okręgowej. I taki jest mój cel, takie moje są ambicje jako trenera. Po rozmowach z zawodnikami stwierdziliśmy, że rzeczywiście chcemy grać w tej klasie okręgowej. Po wynikach z rundy jesiennej ewidentnie jesteśmy tutaj zespołem dominującym. Naprawdę Fajna ekipa, fajne chłopaki. Jestem z nich bardzo zadowolony.
Świętoszowie nie zamierzają patrzeć na to, co dzieje się obecnie w Raciborowicach, bo wiedzą, że wypracowana jesienią przewaga sprawia, że wszystko zależy od nich samych.
Zadecydują, cała liga zadecyduje wszystkie mecze. Nie opieramy tylko gry i wyłącznie na, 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 na przeciwniku tutaj e, Raciborowic. E, My chcemy grać równo, chcemy grać dobrze i skutecznie. E, I to zadecyduje o tym, e, że gdzie będziemy na, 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 na końcu całego sezonu.
Warto zauważyć, że w swojej nieco ponad dwudziestoletniej historii Twardy może poszczycić się już grą na poziomie trzeciej ligi.
Trzecia liga, jak wiemy, już są wymagania dużo, dużo większe. To nie tylko same granie, ale także związane z infrastrukturą, z bezpieczeństwem. No nie ulega wątpliwości, że wymagania finansowe w stosunku do trzeciej ligi są niebotycznie dużo wyższe niż gra w samej czwartej lidze. Nasze, nasze wspomnienia są jak najbardziej bardzo pozytywne. Na swojej drodze spotkaliśmy wielu naprawdę wspaniałych ludzi. Mieliśmy możliwość zobaczenia, spojrzenia, jak to wygląda w, w dużych klubach. Tak? Graliśmy ze Ślęzą Wrocław, graliśmy z Karkonoszami, graliśmy z Lechią Dzierżoniów. Wiele, wiele by tu klubów wymieniać, także mieliśmy możliwość wymiany doświadczeń, porozmawiania, jak to wygląda w ich klubach, jak wygląda organizacja. I nabraliśmy na pewno dużo doświadczenia. Mamy pokorę, tak, do, do działania i do gry przede wszystkim, bo ci, co grają i się zajmują klubami, wiedzą, z czym się to je, o tak powiem. Tak? Wiemy, jakie to są ograniczenia organizacyjne, jakie są wymagania kadrowe, jakie są problemy z pozyskaniem przede wszystkim sponsorów.
Twardy Świętoszów rundę wiosenną rozpocznie od domowego meczu z rezerwami B K S-u Bolesławiec.